A ja dziś dostałem pajtkę chleba!
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sady butów. Męskie, duży rozmiar. Smród ludzkich szczyn i wódki. Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady. Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec. Z tego wszystkiego zgubił buty.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Szukasz kłopotów?
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
Ukręcili. Tak było.
Tu ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są, a krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja, w odróżnieniu od sroki krasnoludów, chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spróbuj, chętnie się rozruszam. Nigdy się nie nauczycie.
Aj, przestań!
Ale nie nogi, więc pójdziesz ze mną do kowala i dobrze radzę, już bez numerów. Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hora, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Willi, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Teraz to cię dopiero we wsi polubią.
Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.